Hej, hej moi drodzy, widzimy się kolejny raz. Liczę na to, że się cieszycie jak ja. Nagrywam odcinek w niedzielę, ostatnie chwile wolności słodkiej. Cóż, ja tak w tym odcinku razem z Jurkiem nie miałam ani czasu na jakieś z... Oh my god, czemu? Co to? <laughs> Co? Talan, wiesz co, przyszedłeś z samego siebie, aż nie chce mi się wierzyć, że tak się bardzo boisz Jurka Pazurów, <laughs> że założyłeś kask. Nie no, dobra, to spoko. W sumie kiedyś mu ten strój wybrałam, ale czemu on dzisiaj to założył, to nie mam pojęcia. W każdym bądź razie, odkąd na świecie pojawiły się czworaczki, tak zwana wataha, pozdrawiam serdecznie Wesnę, nie znajdujemy okazji z moim małżonkiem, aby poświęcić uwagę swoim własnym potrzebom, ani nawet zrealizować porządnie tą moją aspirację czarodziejską. Jest syf, brud, smród i malaria, dlatego nie mogę się doczekać urodzin dzieciaków, powinny one być jutro. Szybciutko postaram się tą rozgrywką przebrnąć przez trudny yy, dzień i... O, całkiem fajne mamy bonusy z odczuć. No i co to chciałam powiedzieć? No nie mogę się też doczekać przemiany naszych noworodków w infanty, w niemowlęta, w te jednoroczne, pocieszne istoty, które potrafią się już do nas uśmiechnąć, chwytają nas za paluszki, za rączki, wyciągają ku nam swoje rączki, no i generalnie są fantastyczne. Z wielkim przytupem małych wilczych łapek i czarodziejskich rozpoczniemy niebawem eksplorowanie świata Growing Together. Nie mogę się <laughs> nacieszyć. A ponieważ Alicja dała mi cynk, że mamy dostępny akt ślubny, nie wiedziałam o tym wcześniej, to zakupimy go, poświęcimy kilka złociszy. Początkowego becikowego pięćset plus zaledwie pięćdziesiąt simoleonów. Cóż to jest? Zgodnie z zasadami wyzwania powinniśmy zaprzyjaźnić się ze strachem <laughs> na wróble. Wiecie, co może zostać zawsze naszą nianią, nie? Oby, oby był bardziej aktywny niż nasz przyjaciel Talan, który no przyszedł na yy, psiego rzepa <laughs> noclegować u nas, wyżera nam lodówkę, ale dziećmi się w ogóle nie zajmuje. Całe szczęście, że chociaż sprząta. Mój Jureczek kochany, wo, jak z własnej woli poszedł ściągać pranie. To jest mężczyzna z poczuciem obowiązku.
Dopóki dzieci są maleńkie i absorbujące, nie podejmiemy żadnej kariery, także spróbujemy wcisnąć chłam turystom nadciągającym do Moonwood, jakiś tojad, śrubki, nakrętki, zakrętki wykopane w lesie przez Jurka. Um, opchniemy to w piękny sposób z legendą, barwną opowieścią o czarownicach, wróżkach i wiedźmach, i gnomach, i wilkołakach, i wampirach, T P T, T R T F T. Podsycam ogień pod kotłem z jakąś kaszką dla dzieci moich, no bo nie mogę podsycać miłości mojej z mężem, nie mamy okazji być sam na sam. A propos bycia sam na sam, dlaczego <laughs> jakiś burmistrz z Tartosy, Tartosy, tak? Tartarosy, Tartosy? Tartaru! Przybył nas podglądać, hello! Czyżby Jurek nawciskał mu jednak kitu, że tu są prawdziwe wiedźmy? Ach, <laughs> uwielbiam luźniejsze rozgrywki, kiedy mogę wymyślać absurdalne bzdety fabularne bez krępacji. Tak, wiele się wydarzyło, ale nie będziemy korzystać z Twittera, Snapchata i innych króliczkowo-simsowych portali społecznościowych, bo my wolimy proste życie.
Senjile Yadavuya. Bajnagap. Elf.
I e, jedynym uwiecznieniem będą zdjęcia naszych dzieciaczków z wycieczek, z podróży naszych wspólnych, rodzinnych.
Ah, Kranja Bodhi.
Na tym się będziemy koncentrować, a nie na czatowaniu.
So so.
Choć tak osobiście, personalnie, jakbyście mi zechcieli zostawić jakiś komentarz czy kilka słów na temat tej serii, co myślicie o niej, czy warto w ogóle ją kontynuować. Za dużego odzewu nie miałam od początku, więc nie wiem nawet, czy wam się podoba moje gadanie do was, ani te zasady. No nie mam pojęcia, także jeśli macie ochotę mnie wesprzeć mentalnie, to zapraszam do obejrzenia całości i rzeknięcia mi paru słów.
Umbla Oberoi. Ra. Yo Yem.
Mogą być nawet krytyczne uwagi, ja oczywiście wszystko biorę na klatę.
Yufya. Timfish.
Dzięki temu mogę się rozwinąć i coś zmienić pod wasze gusta. No chyba że to jest totalna nuda, to też mnie, też mnie powiadomcie, nie? <laughs> Żebyśmy nie tracili sił i energii. W każdym razie, no, póki co ja się świetnie bawię, a tak naprawdę jeszcze się zabawa nie zaczęła, no bo to wszystko będzie w momencie, kiedy staniemy się rodziną z małymi czworaczkami raczkującymi po całej przestrzeni. Czy ten piękny drewniany ym, parawan mi zawadza? No nie mogłam podejść, więc się przeteleportowałam na szybko. Wiecie, magia, magia, jestem czarodziejką. No, a żeby nie powtórzyły się takie sytuacje, to zjem sobie jabłuszko, bo każda chwila jest cenna i zasadzę resztę może nie w szklarni, ale gdzieś na zewnątrz, takiej, żebyśmy mieli drzewka owocowe wokół domu, po których będą się spinały w przyszłości nasze dzieci. Parę grzybków też, pieczarek albo jakichś innych smardzy, jak znajdziemy, tutaj wstawimy. No i jak wspominałam, zaraz się pozbędę tego parawanu z łazienki. No, Szkoda, bo bez niego to będzie tak jakby jakoś taka pusta ta łazienka. Dobra, nikogo nie ma już na sprzedaży garażowej w ten mroźny wieczór, a właściwie środek nocy, także Juras, zbierz siły żołnierzu na nocną wartę przy dzieciach. Ym, tak. A panowie to powinni już opuścić nasze domostwo. Nie wiem, dlaczego każdy wykorzystuje nasze dobre, <laughs> dobre i czułe serce. Nie prowadzimy pensjonatu. Na razie. <laughs> Później sklep wykupimy. Ha, ha, ha. Jak będziemy więcej mieli produktów na sprzedaż. <sighs> Nie ma to jak klęczenie w środku nocy na zimnej, zmarzniętej ziemi. <laughs> I kopanie dołków zwykłą, plastikową jakąś, nie wiem jak to się nazywa teraz, szpachelką, nie szpachelką. Kurczę, zaćmienie mam umysłu jak zaćmienie księżyca, no nieważne. No tak, i nadal jeszcze trzeci eliksir do wyprodukowania. Ja mam nadzieję, że to będzie już ostatni etap tej um, zabawnej inaczej aspiracji. Podsumowując, to przecież jeszcze daleko, żeby nasze dzieci podrosły, nie muszę się śpieszyć do bycia edukatorką. I zdrzemnę się, ponieważ nie usunęłam przyczyny um, kolidowania modów od spania. Nieważne, że w buciorach, jestem zmęczoną matką. Nie osądzajcie mnie, te zdjęcia są <laughs> fatalne. Podmienimy je później na insze, lepsze. Były tak fatalne, że nawet Telan się załamał podczas pozowania. <laughs> O, przełamałam obawy. Prawdopodobnie przed zginięciem w stercie brudnych pieluch. Miałam jakiś koszmar w nocy. Posprzątamy. Nie, już nie wytrzymaliśmy z Jurkiem. Za głośno tak było w domu. Zostawiliśmy dzieci z Talanem, a sami pójdziemy drzemać na twardej yy, i chłodnej ławce. Nieważne, bo czułe ramiona mojego męża i jego wilcza krew mnie ogrzeją. Mm, słodki jest ten modzik. I w przeciwieństwie do Dekat, to ja zasypiam na męskim ramieniu, nie na odwrót, także też fajnie. Mm, jaki miękki sweterek pachnący rozlanym mlekiem. Let's celebrate it, yeah. Dobra, mamy ten dzień, pośpiewamy ptakom, urodziny dzieci, jestem w doskonałym humorze i nastroju. Oczywiście zaprosimy um, torbiarzy i tym razem również pana Władysława, który również udzielił nam przecież drobnej pożyczki, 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 nie pożyczki, abyśmy mogli sobie wziąć w dzierżawę ten um, dom i całą ziemię wokół.
Tak więc... O, coś zafałszowałam. Tak więc jeszcze skorzystamy z okazji, aby się wykąpać dziś ranem i zadzwonimy po naszych wizytatorów. Cokolwiek powinno się zacząć działać w naszym ogrodzie i na poletkach. Wiosna, okres wysiewu, sadzonek i tak dalej i tak dalej. Nie wiem, jaki jest sens wycierania kałuży na środku trawy, ale użyję magii, żeby móc ją po prostu rozwinąć. Brakuje mi też dobrej zabawy, <laughs> może, może mnie to jakoś odpręży. No jest. Wreszcie, wreszcie. Nie ma żadnych dobrych przekąsek w lodówce. Ciekawe dlaczego i kto mi je wyjadł. Nie będę pokazywała paluchem, <laughs> ale to chrupanie świadczy samo przez się. W której to były opcje społecznych, czy w domku zaproszenie na przyjęcie na urodziny. Ta podejrzana torba pojawiła się wczoraj. Zostawiona przez któregoś z naszych klientów. <laughs> Nie wiem, o co tu chodzi. Dlaczego jest na niej kot? Wkrótce to zweryfikuję, gdy tylko upiekę przy pomocy Jurka tort dla naszych pociech. Zaprosiłam go do wspólnego gotowania, oby to się nie skończyło katastrofą, bo widzicie, mnie nic z rąk nie leci. A Jurkowi to wszystko może się wymknąć z tych wilczych łapek. Dużym mankamentem nowego dodatku jest brak mebli kuchennych. Jak oni mogli to zrobić w rodzinnej rozgrywce? Zastanawiałam się, gdzie się podział Talan i proszę. On spacerował po okolicy z plecakiem w dłoni i zbierał jakieś bezdomne kotki. Nie mogę z tej czapy. Jest fantastyczna. Dobra, przynajmniej dzisiaj sprząta dużo, dużo, dużo pomaga. O, osiągnięty nowy poziom umiejętności wychowawczych, ekstra. <laughs> Zanim nasze pociechy dorosną, my będziemy już po prostu weteranami rodzinnych przygód, tak czuję. Przeniosę w bezpieczne miejsce tort, aby dodać świeczki. Tak symbolicznie, ale może nie na półkę. Symbolicznie, bo i tak będziemy postarzać przez kołyskę dzieciaki. Dopasowana kolorystyka do wnętrza. Czyń honory ojcze rodziny. Zapal świecę.
O, talent się przy, przypatrywać, albo może poda pomocną ściereczkę, pomocny. Nie, nie poda.
Boys.
Lepiej wyjdę z kuchni. Szkoda, że zmarnowałam jedzenie, zapominając, że nie mam wystarczającej powierzchni blatu, aby gotować dwa dania naraz. Dobra, nieważne. Skorzystam z prysznica szybkiego, upacykuję się trochę, uczeszę i dzwonię do naszych przyjaciół.
Ah, Basamu.
Nie wiem, ale podglądanie ukochanego w kuchni jest moim guilty pleasure.
Weevil Bepso, Watsu Gore.
Uwielbiam gotujących mężczyzn. Wydają mi się jacyś takim unikatowym zjawiskiem jak jednorożec.
Griffin New Play. <laughs> Tribna. Emizu Ki Sherblue.
Aczkolwiek przecież najsłynniejszymi kucharzami świata restauracji są właśnie mężczyźni, więc nie wiem, jak to się dzieje, jak, dlaczego, dlaczego mój luby osobisty nie potrafi niczego ugotować poza wodą na herbatę i ostatnio go uczyłam <laughs> robić omlety, co mu przyszło niełatwo.
Anaya Bonin Krab. Narb. Ganira.
A, nie ma jak gorąca kąpiel, toplanie się w oparach olejków, świec zapachowych. Każda kobieta potwierdzi. Dobra, korzystamy od razu z komórki w łazience. Turutu, turutu, tu. Turutu, turutu, tu. Turutu, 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 tu. Turutu, turutu, tu. Gdzie to było? Wszystkich, których bliżej znamy, zapraszamy. Bociankowe. Przeżywam déjà vu, może dlatego, że posyłałam na Discordzie zdjęcia niektórym screeny z rozgrywki na bociankowym. <laughs> Okej. O, y, y. O, żeż w mordkę jeża, chciałam zapoznać nasze dzieci w przyszłości z Maverickiem od Romana, ale widzę, że on będzie, to <laughs> jest dopiero bachorek mały, słodki. Będzie miał zły wpływ na wilczki młode. <laughs> Robi raban już przed chałupą naszą. Ładnie, Roman, ładnie. Gdzie ty się po prostu szlajesz po miastach za jakimiś kobietami, zamiast zająć się swoim syneczkiem drogim i wychowaniem. Dobra, mamy dużo interakcji do e, zrobienia, nowych całkiem, dotyczących chwalenia się dziećmi. O, otrzymaliśmy nawet prezent. Sprawdzę później, co to było. Hmm, nie wiem, jakoś tak osobiście nie lubię chwalić się za bardzo, za mocno. I też nie wyobrażam sobie, żebym miała jakichś ludzi przekonywać do tego, że moje dziecko malutkie jest najśliczniejsze na świecie, najpiękniejsze i najmądrzejsze, skoro potrafi się tylko ślinić i um, no, jeść, spać i nie powiem co robić. Ostatnie słowo byłoby <laughs> negatywne. Ale, ale rozumiem całkowicie miłość i oddanie, zaślepienie taką miłością rodzica do swego dziecka to jest naturalne.
Sichin. Alphanes.
I tak powinno być, bo pierwsze miesiące są naprawdę kluczowe w rozwoju dziecka wbrew pozorom. O, ciotka Urszula przybyła. Ona coś, coś podejrzanie się e, lubi często kręcić wokół Jurka. <gasps> Jak to, że mój <laughs> kolebkowy syn dzwoni do ciebie, ojcze? Kajetan, no super, że pogratulował nam znajomości z Balbiną. Ciekawe, jak sięgnął po słuchawkę.
Rike Vilpa.
I czy to magia zadziałała, że jego gaworzenie zostało przetłumaczone na ludzki język.
Uh-huh.
Ja pragnę również zauważyć, że wybitnie, świetnie i szykownie wygląda Ofelia. Ona robi dzisiaj za dobrą wróżkę, dobrą czarownicę, chrzestną matkę naszych pociech.
Voima.
Świetnie, po prostu świetnie.
Birabo.
<laughs> Podejmuje dziewczynę w zasyfiałej kuchni.
Tombra.
Kawka, herbatka, ploteczki, całkiem przyjemna atmosfera. Na tym pustkowiu brakuje mi trochę jakichś takich bliźnich duszy przyjaznych.
Ra.
<gasps> O, Alusia się ze mną chce kumplować, to znaczy chciałam powiedzieć Basia, Basia, Baśka.
Oh, Shula.
Trzymała Basię Balbinę do chrztu magicznego i
Apollo.
nie dam zginąć moim gościom z głodu. Przyrządzę wykwintną kolację z kurczakiem, upolowanym <laughs> zresztą przez Jurka.
Uh-huh.
No i Tanan się zaangażował. No, pięknie. Może on tak słodko chce nam podziękować za cały pobyt. Ulka, <laughs> czy ty uderzasz do mojego mężulka? Tak go zajęłaś rozmową, że nawet nie yy, pomaga naszym pociechom.
Uh-huh.
Coś się musiało zlagować. No, no nie, no Basiu, ja cię bardzo przepraszam, ale ty masz własną ukradzioną yy, willę i ja nie będę niestety mogła cię przyjąć do naszej rodziny, przynajmniej teraz, dopóki się dzieci nie wyprowadzą. Czyli jakieś dwadzieścia lat co najmniej służby. Jo, jak się Vlad odpicował. <laughs> No kurczę, widać, że czuję dumę z bycia ojcem chrzestnym. <laughs> Kocham to jego znikanie w mrocznych oparach, tak to nazwę. W mrocznej mgle.
Shimmeray Jabeen Sloppy.
Dobra, możemy zachwalać dzieci, możemy też przejmować się stanem naszego e, potomstwa, ich rozwojem.
Jabeen. Ah.
E, no i co tam? No nie, szkoda, że tych opcji nie ma jakoś uporządkowanych dla dzieciaków też. Znowu się naszukam.
Nie, zlamiłam. Przepraszam was, kochani, ale <laughs> zapomniałam i niechcący wyłączyłam kamerę.
Yish. Shishtawab.
Większość w ogóle naszego przyjęcia została nienagrana, ale i tak się nie udało, nie mieliśmy złota, mamy brąz, więc jak to już wcześniej zaznaczyłam, do czterech razy sztuka będziemy o to walczyć, bo to jest jedna z zasad, jeden z punktów, abyśmy osiągnęli złoto na bociankowym. I nasi goście również się rozchodzą, tak więc ucałujemy każdego w policzek i zaczynamy główną część imprezy, transformację. <laughs> Jurek się najbardziej cieszy, on już klaszcze nawet w łapy. Przekonajmy się, na co wyrosną bobasy. Okej, Luna w tym testowym zapisie miała cechę słoneczko rozpromienione, tak więc nie będę w tym względzie oszukiwała i zostawię tą cechę, a resztę już dzieci postarzam normalnie, na bieżąco z losowymi charakterystykami. Uuu, Boże, jak ona jest słodziutka. Skąd ty masz niebieskie oczka? Chyba po Jurku bardziej genach. Hmm, ale powiedzmy, że te ciemne, czarne włosy zmienię na kolor srebrzysty w kasie, bo no na pewno to z genów nie wynikało. Ja mam brązowe, czekoladowe włosy, Jurek gdzieś tam ma um, siwiznę, więc, więc może zrobię taką przemianę w kasie, a szczególnie, że z, sprawdzałam wcześniej i były błędy ze zmianą kolorów. Nie, pocz maleństwo, Lunka, moja droga. Ja wiem, że no co chwilę nie mogę tobie poświęcić większej uwagi, jestem zmęczona, ale postarzymy jeszcze Remigiusza. Uuu, ostrożny. Kurczę, jakie te cechy są ciekawe. Na pewno będą nasze dzieciaki się fantastycznie różniły między sobą dzięki temu. Nie będzie nudno. Lunka może będzie właśnie ostrożnego Remigiusza pocieszała, często oswajała z jakimiś lękami, będzie dla niego wsparciem, już sobie to wyobrażam.
Roim. <laughs>
No, słoneczka, gdzie ja wynoszę dziecko? Halo. Ale przyjrzyjmy się jeszcze twarzyce słodkiej. Naściągałam modów ostatnio C C. Aż zdziwiona jestem pracowitością twórców. Wow, wreszcie działa poprawnie. Pokazywanie dzieciaka, ale fajne. Talan. Mm. Myślę, że będziesz miał szczególną więź z Luną. I okej. Przechodzimy do ostatniej dwójki, bo zupełnie o nich bym zapomniała. Na szybko postarzymy Balbinę Basię i Kajetana.
Oh.
<laughs> Co się tak cieszysz, Jurasku? Wiem, wiem, będzie mniej płaczu w nocy, za to więcej innych atrakcji odrywających nas od snu. O, spokojna, spokojna kruszynka. To to dopiero różnica między temperamentną ciotką twoją przyszywaną Barbarą. Wow, ta fajna jest ta fryzurka, ale chyba wiesz co? Dodam ci w kasie kucyki takie malutkie, albo jakieś, o wiem, słodkie, urocze, słodkie małe koczki. Oj, jaka cecha? Ruchliwy, <laughs> ruchliwy robaczek, ruchliwy szkrab, no superasto, superasto. Wnioskując po wyglądzie, myślę, że Kajetan może być czarodziejem. Zdawało się przez moment, że miałaś fiołkowe oczy pełne many. O mój Jeżu kolczasty, z ciebie to będzie dziecko <laughs> Rosemary chyba. Remigiusz, to ty będziesz tym wilczkiem złym. Sprzedałam wszystkie niepotrzebne stare kołyski, śmieci z torby i plecaka, nawet talana. Tak więc y, zbierzemy około czterech tysięcy i spróbuję przemeblować pokój na górze, tak się prezentuje. Nie ma zbyt wielu dodatków, na to tylko było nas stać, zostaliśmy z dziesięcioma <laughs> złotymi. Dobrze, że lodówka chwilowo pełna. I do zobaczenia w następnym odcinku, kochani. Oczywiście jest zamiar poprawy wizualnej warunków mieszkaniowych, o ile zarobimy więcej simoleonów. Na złoty pyłek wróżek Jura sam, ciesząc się z urodzin naszych dzieci, zaprosił mnie do tańca, więc okej, okay, czule objęci, pożegnamy się z wami, moi kochani. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, do zobaczenia niebawem. Póki jeszcze nie rozegrałam się w nowym dodatku, myślę, że zostaniemy przy serii Wilkowyjach i ewentualnie polskich dziesięcioleciach. Pa, pa!